Witam was wszystkich! Dzisiaj będzie STOP HAM na Pinewoodzie i sobie będziemy jeździć i wozić dostawy. Pamiętajcie, że na 100 subów będę wybuchać Cargo B1A, oczywiście pociąg ze strzałami. I to pamiętajcie, nie będzie już to jedyny strzał, tylko będzie podwójny strzał, więc warto oglądać te filmiki, bo są one w celach humorystycznych i nie powinien obrazić. My sobie pojedziemy maksymalnie 95, na razie przepisowo. Pamiętajcie, że jestem security i mogę ścigać czasami. Bo też ustaliłem sobie, że ja też sobie ustaliłem na Pinewoodzie, że podczas Stop Hama będę mógł ścigać. Boże święty! Co on zrobił? Co on zrobił? Nie, no co on zrobił normalnie? Wjechał do szkła, którego zepsuł w dodatku. Ej, ale tu chyba zmienili coś, co teraz by było bez sensu. Zmienili Glass Repair na X na E, więc bardzo fajny update nawet. Ale widzę, że tamten gościu naprawił. Więc bardzo dobrze, że on pomógł. My sobie pojedziemy teraz osobowym, bo jesteśmy właśnie najbliżej. No i w sumie tyle. Zostawcie suba i lajka, bo na 100 subów będę wybuchać pociąg ze strzałami w Cargo B1A i to będzie podwójny strzał, więc pamiętajcie. Widzę, że będzie powódź. Widzę, że będzie powódź teraz. No zaraz się tu pojawi tam, nie wiem, coś takiego fioletowego, więc pamiętajcie. Uważajcie na te powodzie, bo powodzie są niebezpieczne i mogą was zabić. Tak jak w prawdziwym życiu, woda może was zabić, jeżeli się utoniecie. Mogę sobie przekraczać prędkość, bo jestem security, więc tu nie widzę. Co ty tam będziesz robił? Wolniaku. No co ty robisz? No jedź, baranie! Kurde. Ja sobie też mogę przejechać na czerwonym świetle, więc pamiętajcie. Uff, dobrze, że pojechał, kurde, na tym.
Prosto. Ale za to ja pojechałem też na prostym. O, widzicie, tam to już jest powódź, ale teraz już nie będzie powodzi. Ja chcę pojechać w prawo, nie lewo. Znaczy, Boże, ja chcę w prawo, nie prosto. Już się nawet pomyliłem. No teraz powodzi nie ma, ale chyba widzieliście takie fioletowe coś. Więc wiecie. Jak już tutaj będziemy jechać prosto, to pamiętajcie, my mamy pierwszeństwo, bo tam pisze znak stop, a znak stopu to trzeba uważać, czy tam pociąg jedzie. Tutaj tak samo my tu mamy pierwszeństwo, bo tam pokazuje Trains Have Priority, czyli pociągi, które jeżdżą z prawej strony, mają pierwszeństwo, więc pamiętajcie. W niedzielę będzie poradnik. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz tam pociągu? Walony. Jak ty jedziesz? Kto to wjechał? Kto to wjechał? Nie rozumiem takich ludzi. I znów wjechał do szkła, którego zepsuł. Nie rozumiem takich ludzi normalnie ci, co niszczą. Widzę, że ktoś tutaj jest zombie, ale musimy uciekać. Musimy stąd uciekać, więc szybko uciekamy. W niedzielę, czyli jutro, będzie poradnik. Jak? No ja nie wiem. Nie wiem, co teraz będzie, ale dowiedzcie się. Widzę, że tutaj nikt nie siada do tego pociągu, więc możemy sobie odjechać. On se awczy, więc wiecie. Tutaj będę wybuchać pociąg ze strzałami w Cargo Bay 1A. I to będzie nie tylko jeden strzał, tylko dwa strzały. W sensie dwa wybuchy. Więc możecie zasubować ten kanał. A na live'ie, jak już będzie ten special, to zorganizuję, co będzie na tam kilkanaście subów. No widzę, że zombiak goni kogoś. No co ty robisz? Jeszcze cię przejechałem, bo ty idziesz na torze. Nie lepiej idź poboczem. Albo nie, ja już wiem, jaki będzie poradnik. Jak iść poboczem w Pinewoodzie. O, tak, taki będzie najlepszy poradnik. Więc się dowiedziecie coś ciekawszego. O Boże, co tu się stało? Boże święty, co tam się dzieje? Musimy trochę zwolnić, bo wiecie, o co tutaj się stało.
No i teraz nie przejedziemy, Boże! Bo oczywiście pociąg chyba jechał 120. Na pewno tak zrobili, że pociągi jeżdżą co 120.
Today's security code is 5, 33, 41, 18.
I teraz będzie mi to wybuchało na pewno. Jedziemy sobie na razie. I pamiętajcie, zasubujcie nawet teraz, bo na 100 subów będę wybuchać Krakowie 1A i to będzie podwójny wybuch, więc najlepiej, abym w niedzielę zrobił live, a nie w poniedziałek już od razu. Więc pamiętajcie. No jeszcze tu szkło nie naprawione. Boże święty! Chcecie, żebym was przejechał? To nie stójcie kurde na torze, tylko idźcie poboczem. A jak się idzie poboczem? Idziemy lewą stroną, przepraszam. Boże święty, co tam? No jeszcze bez kulanta. Co ty robisz? Co ty robisz? Ten se przejechał. Robimy pościg w takim razie, bo jestem security. Ty kierowco bombowco. Ej! Wysiadaj z mojego pociągu.
PVST, watch those coolant tank levels, keep the core safe at all times.
No i teraz mi usunie pociąg, bo kurde, on mi zajomał pociąg. Wiedziałem, że tak będzie. Słuchajcie, idziemy po apteczkę, bo widzicie, jakie już mam niskie HP. Bo jeszcze nawet siebie zastrzeliłem nawet. Więc nie wiem, czy ja powiedziałem dwa razy nawet, ale chyba tak. Dobra, użyjemy sobie tej tableteczki. I już od razu jest lepiej. Lepiej też sobie apteczkę wziąć. W razie potrzeby. Słuchajcie. Dzisiaj jest sobota, więc dzień weekendu. Więc warto wykorzystać weekend z Lamazkiem Pinewoodem. Oglądnijcie cały Stop Ham. Wszystkie odcinki Stop Hamu. Co ty się wpieprzasz? Boże. Tam było... Jak już przejechałem te światła, to było zielone światło. A ten się wpieprza. Dobra, ale my się oddalamy chyba od niego, nie? Dobra, my sobie dobijemy do 100 nawet. <laughs> Żeby się ten pociąg odczepił. Myślałem, że on się wepcha. Ale pamiętajcie, jeżeli będzie żółte światło, już zaraz gdzie będzie. Co ty robisz? Co ty stoisz na torze? Pamiętajcie, co ty robisz? Co ty robisz? Tak się nie jedzie.
Today's security code is 5, 33, 41, 18.
Sam on jedzie, kurde, nieprzepisowo. Musiałem na razie się wyciszyć, bo kurde, on, czyli ten Michal J,
Don't forget, today is pizza day.
jechał, kurde, nieprzepisowo.
So head to the cafeteria to grab a hot slice.
Jak można tak jeździć w Anglii? Ja nie rozumiem tego nawet. Jak ludzie tak mogą jeździć? Jak coś, to ignorujcie Michala J'a, oglądnijcie pierwsze jego filmiki, a potem oglądnijcie moje filmiki. Wtedy się dowiedziecie, co to jest tak naprawdę kit. Ja już w sumie go zablokowałem na YouTubie. Zaraz w sumie go usunę z znajomych w Robloxie. Więc wiecie. Jeszcze się denerwuję w dodatku, ale tą sprawą się nie zajmujemy. O Boże, albym już wjechał. No nie! Nie! Nie chcę tak jechać, Boże. Jeszcze kurde Michał J idzie. Ale tym kidem się już nie interesujmy. No co ty robisz? No jeszcze się bój. Uciekaj stąd najlepiej. No i cię zabiłem. Po raz kolejny. Pamiętajcie, policjanta się nigdy nie zabija. Bo wiecie, jakie są kary. Sam on zaczął, więc nie interesujmy się już kidem. Zamknę już tą sprawę. Jeszcze Michał J, jeżeli go zablokowałem na YouTubie, to on już nie będzie mógł komentować moich filmów. Jak coś. Boże! Co ty żeś zrobił? Co ty żeś zrobił? Zwariowany jesteś! Dobra, okej. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, nie śpimy. Ostatnia przejażdżka. Dobra, okej, jedziemy. Boże święty, co żeś zrobił? Co żeś zrobił? Gościu, jak ty jedziesz? Kochaniutki. Lepiej się naucz, jak się jeździć. Albo ci to wjechać. Dobra, wiecie co zrobimy?
I bum. I teraz co zrobimy? Tak będzie na Cargo B1A. To oczywiście będzie podwójny strzał. Więc popatrzcie tylko na to. Tak będzie na Cargo B1A. Jeżeli dobijecie 100 subów. Tak będzie na Cargo B1A. Widzicie, co tu się stało? Ale wybuch. Nawet jeszcze sam się wybuchnął. Nie, dobra, jednak nie. Jak coś, to już zakończę odcinek. Pamiętajcie, na 100 subów będę wybuchać pociąg ze strzałami na Cargo B1A. Właśnie o tutaj, gdzie jestem teraz naprzeciwko. No i w sumie to tyle. I pamiętajcie, to będzie podwójny strzał, nie tylko jeden, tylko będzie podwójny strzał, więc pamiętajcie, podwójny wybuch i podwójny strzał. Więc warto zasubować ten kanał, a będziesz fajniejszy. No i może znajdziesz 100 zł w swoim domu albo na ulicy. Więc warto zasubować ten kanał, bo na 100 subów będę wybuchać tutaj pociąg ze strzałami na Cargo B1A i to będzie podwójny wybuch, więc pamiętać. Dzięki za zasubowanie i za lajkowanie tego kanału i odcinka.